Witam ludziska z daleka i z bliska. Eee, dzisiaj powiem szczerze, dorwałem się do żony Citroena, tego V T S a C dwa. To jest jeden sześć, sto dziesięć koni. I zrobimy dzisiaj sobie e, porównanie tych trzech skanerów, czyli e, no to będzie trzyczęściowe, o, tak to zrobimy. Będą to trzy części i zrobimy tak, że każda część będzie na jeden skaner. Czyli to będzie tak, Launch X cztery trzy jeden C R P dziewięćset dziewięć, w skrócie C R P dziewięćset dziewięć. Przepraszam, snus mi wypada. I, i ten, i będzie to e, ThinkDiag z ThinkCara, czyli to praktycznie to samo co Launch, tylko jedynie co można tutaj jeszcze programować i tak dalej, no wiadomo o co chodzi. No. Większe funkcje, bo e, tak, tak jak żeście widzieli może wcześniej filmik, to C R P dziewięćset dziewięć jest z Launcha bezpośrednio. Jest to, czy może fotel odsunę? A, ma Max odsunięty. Jest to urządzonko taki mm, fizycznie całe ustrojstwo, monitorek dotykalski i tak dalej. No i co tam ma? Funkcję skanowania, live data, piętnaście resetów. Tak jak żeście może wcześniej widzieli na tym innym Citroenie, czy tam był Jeep, nie pamiętam na czym to zrobiłem, tylko no, mniejsza z tym. Jeden z moich filmików przedstawia to. Eee, I drugie tyle, no, no, no live data, resety, eee, kody, czytanie, kasowanie i tak dalej. Oprócz programowania nie ma tych funkcji programowania i nie ma tych funkcji testów bidirekcjonalnych, no nie? Eee, taki podstawowy skaner. Nie należy do najtańszych, ale jest w miarę dobry. Następny to będzie, tak jak mówiłem, ThinkDiag. ThinkDiag to jest to samo. No myślę, że to jest to samo oprogramowanie. Z tym, że są to już testy można robić i bidirekcjonalne i jeszcze można też programować ewentualnie, nie? To jest to. Tylko że wiadomo, Launch jest na wszystkie samochody.
A zaś ThinkDiag macie, wykupujecie sobie roczną licencję na daną markę, no nie? No ale to już wcześniej wspomniałem, tylko tak w ramach przypomnienia. Trzecim zaś będzie Xtool A trzydzieści. To był jeden z tych moich ostatnich filmików na tym ubogim Citroenie. Yy, tutaj zaraz wam tak jak widać, tu jest ta bogatsza wersja, wszystko elektroniczne, szyby torze, tak więc i nawet jest wymieniana na przyciski, no nie, bo tamte już się wyłam, nawet jeden wyłamał. Fart cholery, kurde. Tempomat, o. No widać, że to jest skrzynia. To jest Sensotronic chyba? Sensodrive, o. To jest ten Sensodrive. Czyli, jak to powiedzieć, nie jest, czy ogólnie jest to automatyczne, ale jako skrzynia, skrzynia jest normalna. Z tym, że jest ten cały akurator, który zmienia biegi nad skrzynią, no nie? A skrzynia ma normalne sprzęgło, to wszystko tego, tylko że po prostu no z tej wajchy idzie sygnał elektronicznie do akuratora i akurator wybiera biegi i ten, i wciska sprzęgło, no nie? Czyli to tym się różni. A tak to jak chcecie tam zmieniać sprzęgło i tak dalej, wiadomo, nie ma nic trudnego, ściągacie skrzynię normalnie, żadnych tego. Idzie standardowy olej do, jak na, do normalnej skrzyni, czyli zalecany przez Citroena. Eee, nic, nic nadzwyczajnego, nie? No i zmienia biegi tak, jakbyście zmieniali, tak więc wy, tylko że to robi elektronika, no nie? Elektronika, która przechodzi na mechanikę, o tak to powiedzmy. Czyli są też te, te, te łopatki, zmiana łopatkami, jak ktoś chce się pobawić, porajdować. No, czyli sprawdzimy to na tym. Jest to bardziej zaawansowane elektronicznie i tak dalej samochód. Zobaczymy, jak to wszystko działa na tym, no nie? Czyli przejdźmy do konkretów. Pierwsze może podłączę. Aha, pierwsze co, to ja może otworzę tutaj dostęp do O B D. Kulka balans. Żebym się zgubił. Aha, dobra, to jest, dobra. Aha, tu O B D idzie na odwrót. To jest to, co ja wcisnąłem ostatnio. I włożymy sobie A, Xtool spadł. I włożymy sobie tą przedłużkę. Mam standardową przedłużkę. Dlaczego? Bo mam tutaj <laughs> zrobione wycięcie pod Citroenem, nie? No niestety Citroen nie lubi ciasnych złączy. O. Z ciasnymi złączami to się kończy tak, że wpada O B D do środka, nie? Zatrzaski puszczają. No dobra, przejdźmy do testu. Na chwilę Was położę. Yy, zaczniemy od... Yy, no może zaczniemy od ThinkDiaga, no nie, bo akurat mam pod ręką, tamten mi spadł. To zaczniemy od ThinkDiaga. Czyli wejdziemy od razu w aplikację, czyli Was tutaj zatrzymam. I to będzie część pierwsza yy, pod tytułem ThinkDiag na Citroenie C dwa jeden sześć V T S sto dziesięć koni, dwa tysiące czwarty rok. No i jesteśmy na aplikacji ThinkDiag. Teraz powiem szczerze, że będzie to na tej zasadzie, iż nie będziemy się już przez to wprowadzenie i tak dalej, bo jeżeli chcecie sobie zrobić wprowadzenie aplikacji, wejdźcie na wcześniejszy filmik. Przejdziemy konkretnie do tego, co możemy tym zrobić na tym Citroenie i ten. Tak więc proszę bardzo, włączamy dekodowanie. Czyli standardowo, tak jak na tamtym, nie zdekoduje nam winu. Ja już tam raport na, napisałem i tego. Zobaczymy, jak to będzie. No wiadomo, to do, do miesiąca zejdzie, tak więc yy, może to poprawią. Tak jak widać, nie daje rady. Wchodzimy tak. Jest to dwa tysiące czwarty, wspominam od razu. Wejdziemy w automata. No i nam to dekoduje jako dwa tysiące dziewiąty, no nie? Zobaczymy dalej, co możemy dalej. No jak damy nie, no to nam wróci tutaj do tego i będzie trzeba manualnie wchodzić i, i ten. Yy. Ale może damy nie i wejdziemy manualnie. Czyli C dwa dwa tysiące trzy dwa tysiące sześć. Zobaczymy, co, co damy radę zrobić.
Dalej nam dekoduje to jako dwa tysiące dziewiąty. No dobra, zrobimy system scan. Oczywiście chcemy. Czyli tak jak widać, na upartego idzie, przeczytuje W I N, czyta W I N i szczytuje z W I N-u, że to jest dwa tysiące dziewiąty, no nie? Mimo to, że daliśmy jako, że to jest między dwa tysiące trzy a dwa tysiące sześć. No i idzie według wszystkich tych. Zaraz zobaczymy, ile, ile mamy tutaj. Tak jak widać, jest o wiele więcej niż w tamtej stronie. Tak jak widać, tak jak widzicie. Na przykład tam żeśmy tego robili. To jest ten sam A B S system, co w tamtej stronie, dwa tysiące piąty rok. I tak jak widać, tu dekoduje jako M K sześćdziesiąt, tamten dekodował jako M K siedemdziesiąt. Ale podejrzewam, że to jest związane z tym, że tam dekoduje jako dwa tysiące dziewiąty rok i trzeba tam trochę bardziej pokombinować w tym. Ale to też sprawdzimy, jak będzie na tym, no nie? Na, na tym modelu strony C dwa. No i wchodzimy sobie w system silnika. Oczywiście musimy tutaj wybrać. Wybieramy jeden sześć. Czytanie kodów, czytanie, kasowanie kodów, informacja modułu, czytanie data stream. No zobaczymy, co ma za data stream. O, widać. No to mi się podoba, jest bardziej wyszczególnione, czyli coś poprawili. Zrobimy wszystko. Czy można sobie wybrać poszczególne te. No. I oczywiście można nagrywać. Zrobić to combine, trzeba tylko cztery wybrać. Damy OK. No i mamy tutaj graficzny ten. Ilustruje nam się linię. Oczywiście silnik jest zgaszony, to więc nie będzie tych wykresów, tylko będzie linia prosta. Wyjdziemy z tego tu, tylko tak w ramach przypomnienia. Yy, powietrzne. Wszystko to związane z powietrzem. No, powiem szczerze, to jest fajnie wyszczególnione, że można sobie yy, wyszczególnić. Ale co najważniejsze, wejdziemy to, co można tutaj testować, czyli, czyli testy bidirekcjonalne. I mamy tak, wtryski, cewka. No cewka tutaj jest jedna cała duża, z, z wyszczególnieniem na dwie połówki, jeden, cztery, dwa, trzy. Czyli tak idzie testować, jedynkę, czwórkę jednocześnie, dwójkę, trójkę jednocześnie.
Przekaźnik pompy paliwa. Oczywiście wentylator. Aha, i to będzie no, wysokie obroty wentylatora, niskie obroty wentylatora. Kanister, czyli przekaźnik, nie, nie przekaźnik, tylko ten, cewka. I pompa powietrza. No, czyli to będzie to, specjalne funkcje wejdziemy. No i mamy nauka przepustnicy, inne funkcje. Aha, programowanie, matchowanie. No to jakbyście komputer wymieniali, to można, no, czyli skopiuję wam dane z tamtego do tego, no nie. Konfiguracja, identyfikacja konfiguracji. A to jest identyfikacja konfiguracji. Proszę bardzo. Konfiguracja. Tu można modyfikować. O. No widać, że to musi być, jakbyście robili tutaj wymianę komputera, to musi być powyżej tego woltażu, jak było pokazane. To by było na tyle silnika. To wejdziemy w B S I. Dalej wybranie silnika, czytanie, kasowanie błędów, data stream, co mamy. No mamy praktycznie to samo. Eee, testy. To samo w B S I mamy testy. Specjalne funkcje. No i mamy to samo w specjalnych funkcjach pod B S I, no nie? Eee, panel kontrolny. Data, czytanie, kasowanie błędów, data stream, yy, parametry. No i mamy tutaj yy, indykator serwisu. Yy, a wejdziemy wszystko. Niech tam to wyświetli. No, tak jak widać, to ona wyświetla. Control panel status. To są takie funkcje. Tak jak widać, jest tego o wiele więcej. Przyciski.
No i tutaj mamy temperaturę wody. No wody, no. Chłodziwa. A oczywiście to co najważniejsze, testy. No i można zrobić speedometer, obrotomierz, mm, paliwo, temperatura płynu, yy, olej, milometr. Czemu milo? Kilometr, no. Oświetlenie panelu, yy, display tego skrzyni, no nie, jaki biegi tego, reset odometra, L E D w control panelu, external L E D test i black panel mode, czyli ciemny panel, no nie. To jest to, specjalne funkcje, konfiguracje, no i iluminację można ustawić, no nie. To jest w tym panelu, to był control panel, teraz wejdziemy w A C. Od razu on tutaj pykał, widzę, że tam klapki przeskakują ten. Ale jak już słychać, weszło w A C. Oczywiście czytanie kodów i tak dalej, kasowanie nas nie interesuje, wejdziemy tutaj. Sensor, blower motor status, czyli no, um, czujnik od e, dmuchawy. Tak, e, aktuator status, aha, to czyli tego, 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 tego całego badziewia. No i status przycisku od klimatyzacji, czyli od chłodzenia, no nie? Tego, tego wersji Eco, czy Eco Button. Eco Button, no. To jest to. Funkcje specjalne. Konfiguracja. No to czyli mamy takie, że można zmodyfikować e, wersję, temperaturę. Aha, czy mam jednostki można z tego, hmm, czyli że benzyna albo diesel. A czemu type, a czemu typ <laughs> samochodu jest jako C trzy zapisany? To jest ciekawe. To chyba, że ktoś zmienił moduł C trzy i tak zostało.
To mieliśmy A C. Wchodzimy w radio. No, czytanie, kasowanie błędów, oczywiście informacja modułu. Data stream, no to widać o data stream. Można sobie wejść. Ciśniemy OK. No i teraz macie o, razem z winem. To jest to. Testy. No i można sobie poszczególne głośniki sprawdzić. E, częstotliwość. No i oświetlenie panelu, nie? Specjalne funkcje. Konfiguracja, V I N code, radiokonfiguracja, no i oświetlenie, iluminacja oświetlenia, nie? No. To więc można sobie V I N za do radia, z tego jak zmienicie radio, to widać, że można zakodować V I N. To by było to. No, te, te manetki, oświetlenie i tak dalej. Oczywiście nie ma żadnych specjalnych funkcji. Jest data stream oczywiście, no nie. No, można sobie sprawdzić tutaj, o, wejdziemy w cruise control. No, zaznaczymy wszystko, pokażemy. No i wtedy o, czy jest aktywowany, czy nie. Jest wyłączony. Włączymy, włączony. No, tak jak widać. W ten sposób sobie można sprawdzić, no nie. To by było to. Eee, radio to było to, airbagi. A wejdziemy w airbagi. Nic mi tu nie dmuchnie w łeb. Czytanie, kasowanie, data stream, specjalne funkcje, konfiguracja. Dobra, już to nie będę wchodził, żeby mi to potem... Dobra, zgasło. Hmm. <clears throat> Pozycja ósma, telematic. No i mamy czytanie, kasowanie błędów, data stream. Wejdziemy w data stream. No i macie tutaj o te funkcje. Jak oczywiście no wszystkie te kontrolki tutaj i tak dalej. Eee, testy.
To sprawdziłem pięćdziesiąt procent. Operacja niemożliwa. Operacja niemożliwa. To czemu? Może akumulator będzie za słaby, zaraz będzie mnie to... No, no dobra. Specjalne funkcje. W ogóle panel mi coś tutaj zgasł. No może dlatego długo grzebie, wiecie. No i macie tutaj o, display można skustomować. Oczywiście zakodowanie winu. No, konfiguracja no, jednostek. Aktywacja i deaktywacja. Aha. No. Pomocy, assistance. Aktywacja, deaktywacja innych serwisów. Voicemail number, ordinary S M S center number, emergency number of... A, to można sobie dodatkowy moduł. To raczej chyba jak będzie bardziej zaawansowane radio niż to. A, multifunction screen, czyli ten ekran multifunkcyjny. Czekajcie, jak zgaszę. Czemu on się nie pali ten panel? Dobra, czytanie, data stream. No, oświetlenie, język, jednostki temperatury. No i macie ra-, opcję radio, zewnętrzna temperatura, alarm przekroczenia prędkości, radio z automatycznym ściszaniem, no, kontrolą, kontrolą podgłaszania. Test iluminacja wyświetlacza i wygaszanie. Specjalne funkcje, konfiguracja, opcje customera, iluminacja, czyli standardcik.
Oczywiście T W S-y. No i tak jak widać, tutaj nie można uruchomić pompy, nie można zrobić testów. To też im zgłosiłem. Napisałem im, że w konkurencji mają, dlaczego wy nie macie? Może być to spowodowane dekodowaniem, chociaż szczytuję moduł odpowiednio, no nie? No ale skoro tak jest, no to tak jest, dobra. Czyli można tylko zrobić data stream. I tak jak widać, tutaj można na tej data streamie zrobić to. I to wszystko. Czyli to jest minus. Oczywiście komputer w skrzyni. Czytanie, kasowanie błędów, data stream, czyli live data. Tak Jak widać, testy, no, test zmiany biegów i test sprzęgła można zrobić. Specjalne funkcje, inne specjalne funkcje, nauka, ustawienie akuratora do wyciągnięcia, a widzicie, ustawienie akuratora przy włożeniu, czytanie kantera, reset kantera i wpis kantera. O, akumulator już mruga. Samochód jeździ na krótkich odcinkach, on jest zawsze niedoładowany, będę musiał go wstawić na ładowanie. <clears throat> To jest to. Sensor deszczu. Czytanie, kasowania błędów, no i data stream, no nie? To jest to. No i electric power. No i też czytanie, kasowanie i data stream, no nie? Tak więc to by było to wszystko w tej aplikacji. Eee, czyli do, do, do usłychu, część druga. Część druga to będzie test. Podłączymy Launcha. No, tak jak widzieliście, ee, to był ThinkDiag, możliwości ThinkDiaga na Citroenie C dwa, to był dwa tysiące czwarty rok. Eee, teraz podłączymy e, Launcha, czyli będzie zaraz druga część.
I podłączymy Launcha X czterysta trzydzieści jeden, tak? C R P dziewięćset dziewięć, no, czyli Launch C R P dziewięćset dziewięć, to nie? Czyli tam będą podstawa, nie będzie żadnych programowań, czytanie, kasowanie błędów, live data, no i te resety. Zobaczymy możliwości, jakie tutaj są do tego modelu, nie? I następnie będzie Xtool A trzydzieści. Czyli do zobaczenia na części drugiej.